Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do.
Witam wszystkich z tej strony Tula, witam was w Dead by Daylight z chłopakami. Jest ze mną Eryk
Cześć!
i Przemek.
Dzień dobry.
I ja, jako Chinka, tak?
Jest Tula.
<laughs> Dzisiaj wzięłam Chinkę, bo tam jedna osoba właśnie mi ostatnio mówiła, że nie gram w ogóle Chinką, a od niej zaczynałam. Takie mam na niej perki, jak widzicie. Nie mam adrenaliny na niej niestety, bo to jest... W ogóle Simka chciałam powiedzieć, bo gadaliśmy o Simsa. <laughs> To jest postać, którą ja zaczynałam grać, jak może niektórzy pamiętają.
<laughs>
No i nie mam adrenaliny na niej niestety, damy radę tutaj, no i tu rzeczy też takie, o.
Ale za to masz te stare, Boże, dary.
Mam! Tak, właśnie zaraz wam pokażę. Właśnie weszłam tutaj i mówię, Boże, jak ja mam tutaj ten, offeringi stare, nie? Już w ogóle takich nie ma. Pokażę wam w ogóle, jak wejdziemy do tego drugiego lobby. No, ale sobie zostawię, tak wiecie.
Na pamiątkę.
Na pamiątkę.
Kolekcjonerskie na pamiątkę, bo już ich nie ma, już ich, wiesz, nie można zdobyć.
<laughs>
<laughs> No nie.
Też mam jakąś starą apteczkę, której nie używam.
No, nie mam do niej niestety skinów, bo no nie gram nią. Teraz expię Kate, tak jak mówiłam, i czekam na skina do Kate i pogram trochę Kate. Trzeba zmieniać, wiecie.
Ściąga.
Co ściąga? To gdzie? Ale ty jesteś, to właśnie ja wtedy gadałam, że ja będę expić Kate i ty Kate zacząłeś grać tu. Taka prawda.
<laughs> No Kate jest prześliczna. Ja mogę zacząć grać, słuchajcie, zaraz wam pokażę kim.
O nie!
O. <laughs> O.
Haha, wiedziałem!
Ktoś ostatnio napisał w komentarzu, żebym zagrała Lori. Nie, słuchajcie, to w ogóle nie wchodzi w grę. <laughs> Nie ma opcji. Zobaczcie, w ogóle patrzcie, jaki Haddonfield w ogóle. Tutaj, zobaczcie, czerwony las, bagna w ogóle. Jeszcze tu brązowe były ten, porozdzielane, no nie? Tutaj zobaczcie, taki czerwony las, no mega są te mapki. Ale tak jak mówię, zostawię sobie. Zmieniaj mi to Lori, no co ty robisz?
No dobra.
<laughs> I tak by zmienił.
<laughs> A może jednak.
Ale czekał do ostatniej chwili.
Ej, Przemek!
O Jezu!
Ty.
Dobra, dało się. Uff.
Weź! <laughs> No jaki mnie tutaj straszy, nie?
<laughs>
<clears throat>
Ale
Skończyłyby się zabawy.
Ja w sumie fajnie by było... Ej, może kiedyś zagramy ten, czterema Lori. <laughs> Ciekawe, co by było. Znaczy czterema nie, no się nie da, trzema na przykład, nie? Tylko ja chyba na nic nie mam za bardzo, także...
No.
Mori, no świetnie po prostu.
to będzie szybki mecz.
No.
O nie, moglibyśmy wygrać chociaż z raz.
<clears throat> No moglibyśmy.
<laughs> Zraz.
Ale ostatnio chyba...
Nie, właśnie ostatnio padaliśmy.
Nie, Gosia uciekała. Gosia uciekała.
Ja w jednym meczu wyszłam z tobą, Eryk, a w drugim chyba klapą.
Uciekła?
Chyba tak było.
No u mnie uciekła Gosia.
Tak, ta wiedźma wtedy, co cię puściła, nie?
Tak, tak.
Tak.
No.
No mamy pecha, bo nie wiedzą, że my z YouTube'ów.
No, no.
Tak, na pewno każdy cię rozpoznaje.
No halo, Gosia jest sławna, jestem prawie sławny.
Jaka sławna.
<laughs> A ciebie to wszyscy znają.
No, znają właśnie i później mnie zabijają i piszą mi, że pozdrawiam Tula, no.
<laughs>
<laughs> Tak było ostatnio.
<laughs>
O, farma.
Cześć Tula, jestem twoim fanem i cię właśnie utłukłem w DBD.
Tak, i uwielbiam cię, pozdrawiam, nie? <laughs>
<laughs> Super się grało.
Wow! Jakiego miałam laga, ej.
Też miałem cofkę.
Ej, są lagi, słuchajcie.
Oh my god. No halo!
I jest Ruina. To tak z radości.
Aha. I mory, i lagi, i ruina, i pewnie jakiś Noel.
I nie trafiłem.
Idealnie. I ten geni.
Idealnie na odcinek chciałaś, wiesz.
A, wiedźma, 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 słuchajcie.
O! Znowu.
Tak.
A jaka?
Dobra.
Jakiego ma skina?
Jaka wiedźma?
Wiesz co, ma przepaskę na włosach.
<laughs> No.
I taka trochę jakby niebieskawa i ma taką może tunikę, ale z daleka ciężko było poznać, jak uciekałem generalnie.
Najgorsza jest ta czarna taka cała. On jej to w ogóle nie widać. Ej, uwierzysz, Przemek, że nie miałam ani jednego skillchecka jeszcze?
Ja miałem jeden, którego właśnie zwaliłem wtedy.
<laughs> Aha. No pięknie.
No ale elo.
Tu znowu trzeba uważać na pułapki, nie? Ja oczywiście zaraz wlezę.
Ona się gania z nią, słuchajcie.
A, no to spoko.
To dobrze. To my zaraz naprawimy. A naprawimy. Znajdziemy może najpierw.
No tu chodź.
Właśnie. Bo ona ma chyba zieloną ruinę, wiecie?
Jezu, jak oni... Ej! Wow!
O, cofa mnie. Ała.
Ja pierdzielę, jakie cofki.
Zieloną ruinę ma, tak.
Oni coś zmienili z tymi dźwiękami, słuchajcie, bo jakoś dziwnie głośno dyszą teraz.
Nie.
Jeszcze bardziej niż normalnie. O, widzę ich tam.
Oj, ktoś nie trafił.
Kurde, idzie do mnie.
Pierwszy raz miałam. No ej.
<laughs> Teraz będziesz miała co chwilę.
A ty nie masz, a ty nie masz.
Ja trafiam te 150 teraz.
No co ty gadasz? No patrz, no prawie.
Krzyczy na mnie, krzyczy, ja wiesz, zaraz zwalę znowu gena.
Ja na ciebie, gdzie na ciebie krzyczę? To ty mówisz, że nie trafiam.
<laughs> Przepraszam, bo się już uniosłem.
Kurczę, ona mojego gena tam wzięła.
O, trafiłam, widzisz?
Ja ją słyszę.
Ej, ona tu przyszła! Ta nie ty.
Ej.
Ale ona, wiesz co, porzuciła to mnie, więc się nie stresujcie.
Ona tu przyszła.
Przyszła tu, a nie ją porzuciła, bo nie przyszła z nią do nas.
No wiem, ale nie.
A.
O Jezu! To jest wiedźma z przepaską!
Jezus. Oh my god. Jakie mam cofki, nie?
Nie, suwaj dupsko.
Ja ci idę.
O Jezu, sicku. A się zdenerwowałem.
Ona tu dalej łazi?
Ej, ładna jest ta wiedźma.
O, o.
Ona wygląda na jakąś taką greczynkę trochę.
No taka trochę Chinka dupa.
<gasps> Pułapkę postawiła przy wejściu.
Egiptka?
A, bo to jest chyba ta nowa.
Ej, goni!
Greczynka.
Niech będzie jakakolwiek.
Nie wiem, czy to mi nie złapie.
Halo? Ha, ogłuszyłem ją.
Dobra. Jak tam, Eryk, ci idzie gen?
Dobrze, jestem w połowie.
A w ogóle nie ma żadnych...
Dopiero?
Czemu ty tu w ogóle...
Jest mało skillchecków, wiecie?
Bo to jest ta zielona ruina.
Niby tak, ale jak ała mnie uderzyła.
I jeszcze w dodatku trafiam przeklęte testy.
Nie, to jest panna młoda, ta wiedźma z panną młodą.
Tak? O.
Tak.
Czy jednak ślub nie wpływa korzystnie na cerę?
Gdzie cię niesie?
Na nic nie wpływa dobrze.
<clears throat> Tam cię niesie, dobra. A czy stawia pułapkę?
Tak, stawia. W trawie są dwie pułapki. Z dwóch stron trawy.
Szkoda, że latarki nie wziąłem.
<laughs>
O, teraz wiesz. Czyli przed wejściem do tego.
<laughs> Ja...
No szkoda, szkoda.
<laughs> Pośmieję się, jak już mogę.
<laughs> Widzę, że zrozumiałeś.
<laughs> Dopiero doszło.
Ty, gdzie ona jest?
Idzie do mnie. A, wpadłem na nią!
O, nie, bo tu jest, uważaj, pułapka, Boże, dlaczego idziesz tędy? Ej, co za kretynka? Co ona robi?
Czekaj, niech ona cię nie zdejmuje, niech ona cię nie zdejmuje.
Ona się chyba teleportowała do was.
Nie, nie, wiesz co, tutaj nie coś się stało.
Przyciśnij kontrol! Nie mogę cię zdjąć.
Mam, ale przecież...
O Jezu!
<gasps>
Co się stało?
Ej, jak to?
Jaka cofka w ogóle, ty! Ja ci ściągałam z haka i nagle jestem w ogóle...
Dokładnie.
Nie
O ja...
Ej, ale czajcie to, że ja uciekałem przed nią, byłem daleko i nagle leżę?
tu. No to tak jak ja kiedyś u Przemka. Gdzie ty leżysz, Eryk?
No, w pierwszym odcinku u mnie.
Znaczy już mnie powiesiła.
A tu cię powiesiłem. Oh my god.
Nie, to jest Greczynka, to nie jest panna młoda.
Ma, zobacz, ma wianek i ma sukienkę porwaną. Sam.
Człowieku, to jest greckie, strój.
Ty w Grecji kiedyś byłeś?
Nie kłóćcie się.
Błagam cię.
Panna młoda. To jest panna młoda z Grecji.
Nie.
Eryk, nie rozmawiamy w ten sposób. A! <laughs> Panna młoda, widzę, żeby znowu mi wyszła.
Dobra, ja idę. Ona na pewno tu postawiła milion pułapek, prawda?
Widzowie piszą, kim jest wiedźma.
Nie. Tak, jest przy schodach. Przy schodach są dwie, tutaj na dole widzę.
Nie jest koło mnie!
No dobra, idę. <clears throat> Ale w ogóle to było niezłe, nie?
Dobra.
Bo ja Przemka zdejmowałam.
No.
To nie ja mnie zdjęła.
Ale ja ciebie właśnie u siebie zdejmowałam, zobaczysz.
<laughs>
Co tu się dzieje?
Ktoś na górze ci wszystkie pułapki i tak uruchomił.
Chyba se żartu...
Spokojnie, bo już przestań mnie gonić.
No chyba se jaja robisz, nie?
A!
Kto tu w ogóle przyszedł? Ja tu skradam się...
Przemek.
No...
Nie, to nie ja jestem, to jest nie ja.
To jest nie ja.
No nie, czy ty jesteś... Ja tu idę na kucaka specjalnie, żeby pułapek nie uruchomić.
Ej, Morima!
No ma!
Zjadła mnie.
Co ty gadasz? Już?
No.
Tak szybko?
Jarek cię wyleczę.
No ja to wiesz, że ja to szybko.
No ja mam tam radę.
Tutaj w rogu.
Ojej.
Jezu, ale taki lag już tu się grać nie da w ogóle.
No, ciężko jest.
Masakra. Ej, my nie spojrzeliśmy na ping w ogóle, nie? Bo po co?
W sumie nie.
Jeszcze ta Nia taka ogarnięta, po prostu jak paczka kartofli.
Chodź, tu jest... No! Ja idę...
Oj, oj, kto to jest?
<laughs>
<laughs> Boże.
Gosia, przypatrz się, kim ona jest.
Czekaj, bo właśnie...
Greczynka.
Nie, nie widziałam jej, kurczę.
<laughs> Nie. No dobrze, co robi? Aha, Eryk ucieka. Ta się... Aha, próbuję naprawić.
Ja robię gena.
Oho, nie trafiła.
O.
To nie trafił.
Nie, ja nie trafiłem.
<gasps> Słucham?
No teraz już bardziej trafiła.
Boże, przez chwilę mi zniknął cały pasek, że jakby mi cofnęła. <laughs> Ja mówię, what the... Ej, aż wydupiłam.
O!
Nie, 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 nie.
Normalnie, wiesz, nie trafiła mi cały pasek mi zniknął nagle. Mówię, co to tak cofnęło?
O, też ma Mori. O, Eryka zjadła.
Oh my god.
O nie.
Czyli ma to czerwone Mori.
Mhm.
Tak.
Czy Gosia wisiała na haku?
Nie.
To masz szansę przeżyć.
Dlatego mnie tak goniło uparcie.
Mm.
No.
No.
A z drugiej strony mi się struggle włączył, więc i tak i tak by umarł.
Masakra.
Nia chowa się za kombajnem.
Wiesz. Czemu gena nie robi?
Bo ona klapą chce uciec, cwaniara.
Możliwe.
Szuka klapy, tak mi się wydaje przynajmniej.
A może nauczyła się, że trzeba się skradać, żeby pułapki nie aktywować. <laughs>
Dlatego całą mapą chodzi w kucaka.
Bo ona idzie.
<laughs> O, to zobaczysz.
O nie, ona idzie za mną.
I przypatrz się, kim ona jest.
Na razie to jej nie widzę.
Przypatrz. Nie no, dziwnie wygląda. Tak popatrzyłem, że faktycznie ma jakieś takie koraliki, ale no...
Tak zacznę. No to idzie dalej.
Ona jest panną młodą.
Omk.
Jak to dalej?
No dalej mnie goni. On nie tu.
No tu nie ma przejścia.
O nie.
Nie jest tutaj. No już teraz to zlamiłam.
Biedna. Au.
No i mnie teraz trafi.
Skacz, szybko, szybko, szybko!
Nie da rady, zawsze przez okno cię trafi.
No i...
Jezu, ona ma jeszcze rzeźnika. Ej, no patrz jak ona jęczy, ty.
Jęczary przestała cię gonić chyba.
Nie.
O nie, ja sobie niszczę totemik. O, są serduszka.
Tu słyszę coś.
Z prawej.
Aaaa! <laughs> Ona mnie dalej goni. Gdzieś to na pewno pułapkę sobie postawiła, znając życie. O to...
A!
No właśnie.
<laughs>
<laughs> Tak myślałam.
A dlaczego ja się przestraszyłam, a nie ty?
No i dupa.
Oj, widzisz, panna młoda czy Greczynka?
Greczynka.
Jaka Greczynka, co?
Gdzie panna młoda? No weź.
Ma wianek nawet w ręku.
W ręku wianek, tak.
Znaczy...
Gdzie ma wianek? <laughs> Tyś wianek widział?
To jest panna młoda.
No
Halo
Nie.
nie.
widzowie, kim ona jest?
No. Greczynka czy panna młoda? Ej, no i tam mój gen się niszczy. Co ten nie robi w ogóle?
Już ci mówię.
Zaraz się powiemy.
Nie, o totem niszczy.
Tak,
Aha.
W sensie ten, ruinę.
ruinę znalazła.
O. Super.
Może będzie
Ja
I nie jest.
chciała naprawić.
na haku jestem.
A wiesz, że ta klątwa była za tym genem, co przed chwilą naprawiałaś?
No co ty gadasz?
No.
No się kitra strasznie teraz.
No ja widzę, ona mnie już nie zdejmie.
Jedyna mapa.
A ona nie jest koło klapy gdzieś czasami?
Nie, nie widać klapy jeszcze.
Nie ma klap. Ona teraz co? Znalazła ją. O, jednak nie.
Nie, nie znalazła, ale ta niepotrzebnie zaczęła biegać, bo jej ślady... O, idzie po ciebie!
No idzie, ale przed połową nie zdąży.
Nie, altruistka. Może ja spróbuję nie ją zagrać w następnym meczu.
No i patrz co ona robi. No i mnie już nie zdejmie. Już leciała, to już mogła lecieć, kurczę, a nie.
No, chyba nie, bo tamten dorwała.
Tam będzie się ganiała dookoła snopków.
Mhm. No to już po mnie.
Teraz po ciebie przyleci.
No.
No.
<laughs> Powisieć.
Żeby mnie sfarmić.
No raczej. Ojej. Czemu ja się boję tych...
Raczej już mnie chyba nie sfarmi znowu. No nie.
Z każdej strony ci obstawiła.
No, obstawiła ci tą... O.
I giń. Wredna Nio.
Masakra.
No.
No dobra, może tak trochę Greczynka. O,
Ale to idzie?
No to jest Greczynka.
idzie do ciebie. Nie, to jest panna młoda z Grecji, on jak już.
No.
Zaraz wcisnę, jakie są skiny. Zobaczę.
<laughs> To zobaczyłem po meczu.
Sklep.
Dobra.
No cóż, bolało.
No. Jeszcze poczekałam chwilę, żeby ona się mogła zdjąć, ale raczej się nie zdejmie. O, słyszałam, że się nie zdjęła. <laughs> Więc zginie, niestety.
No to pani ja.
No, nie udało się, niestety. Także no, Chinka nie przyniosła szczęścia, <laughs> że tak powiem.
Ale w sumie jesteśmy już jakiś czas po tym, po resecie rank i nadal są tacy mieszani.
Słuchajcie, strój się nazywa Królowa Bagna.
Ona jeszcze Noeda miała, nie?
<laughs>
No tak w ogóle.
Straciłem rangę.
O, też. No nic, zobaczymy, kto będzie w kolejnym meczu.
Uuu.
Królik.
O Boże, bagna.
Bagna! O, dawno nie było. No, to jesteśmy, moi drodzy, na bagnach i gramy Megan. Wszyscy troje, <laughs> tak.
Team Megan.
Dobra.
Eryk jest prawie prestiżowy.
Przykucka.
O nie.
O ja pierdzielę, no to lepiej by się mogło, nie?
O, tu jakaś się skrada Megan, kto to?
Dokładnie.
No ja, no kto?
Pewnie ja.
Prestiżowa?
Tak.
<laughs> Po prestiżu poznaję.
Nurska jest, nie? Mamy przekichane po prostu.
To ta mapa i klucz się nam na nic nie przydadzą.
No nie.
<laughs> Halo, a ty co tu się skradasz?
To już kiedyś tak było.
No skradam się.
Już z krzaków? Już z krzaków wyłaź.
Dawaj, chodź, szukaj gena, a nie.
Chodź tu.
Ja na statku robię. Ciekawe, czy jest ruina. Nie ma.
Nie wiem jeszcze.
O, Jake jest.
My tu z Jake'iem siedzimy.
Dobra.
No, komuś szereg.
Aha, ona idzie.
Wiem, widzę i tak.
No i ciekawe. Jest, nie ma ruiny.
No nie ma.
Gdzie ona jest?
Ja idę zrobić totem.
Rób totem. 1000 punktów twoje.
Ona chyba mnie widziała. A jak nie widziała, to mnie słyszała.
Ona chyba idzie tutaj do nas, wiecie?
Nie wiem, zaraz naprawimy gena.
Bo ja słyszę serduszko. Tak.
Też słyszę, ale...
Ona jest na górze, ona się patrzy z góry. Tepła się.
Tepła się!
Jake'a zaatakowała.
Dobra.
To chodź, Eryk.
Chodź.
Cyk, cyk i uciekamy.
Nie, bo Jake tutaj do nas przylazł.
Ten na to.
Dawaj, rób to.
Patrz. Sprzedał nas Jake, a to ham jeden.
<laughs>
A to Jake. <laughs> Dobra.
No, zrobił gena.
Ja zrobiłem.
My zrobiliśmy. On nas sprzedał.
Halo, halo. Cudze przysługi mi tutaj.
A ja nie wiem, mówiliście, że z nim robicie.
Znaczy... On uciekł, zostawił nas.
A, ja robię na statku na górze. Jakby co.
Mam chorobę lokomocyjną, to ci nie pomogę.
<laughs> Okej. Chyba morską.
Dobra, idę do ciebie.
Może być i morska. Wiem lepiej, co mam.
<laughs> Dobrze.
Może być.
<laughs> Teraz mam połamany kręgosłup na przykład.
Ola.
Ha.
Ale taka słaba jest ta pielęgniarka.
Tak?
Tak?
No zgubiła mnie, no ona nie... Tu może uciekniemy.
<laughs> Dopiero ten, dwa geny. Zaraz skończymy.
Zaufaj mi, zaufaj mi.
Już to kiedyś mówiłeś i źle się skończyło.
Mówię. <laughs> Bo się zawsze mówię, zaufaj mi, a potem jebiesz.
<laughs>
O Jezu.
O Boże.
Ale spoko, naprawiajcie gena, Przemek się z nią pogania.
Idę tego Jake'a naprawić, bo on głupi lata. Chodź tu, Jake. No co za cymbał.
A gdzie ty idziesz?
Ej, nie obrażaj.
No, Jake'a szukam.
Gdzie na statku go szukasz?
Czekaj.
No tam biegnie.
Może też ma chorobę morską.
Może.
No bo on biega jak paralityk jakiś.
Dobra, szukam jakiegoś gena.
Kto chce mnie skleić?
Ja.
Jest zrobiony.
Jezu, Jake, ale ty się drzesz. Chodź, naprawię cię. Ej, Jake wydaje najdziwniejsze dźwięki.
To ty, Megan, nie słyszałeś.
O, a nie. Tak. Tutaj na tym małym stateczku będę.
To ja zaraz do ciebie przyjdę.
Dobra.
No, naprawcie się, kurczę, bo Tanata jest. O, o.
Naprawiłem Jake'a. Przemek sam się skleja.
Ja się próbuję wybandażować, ale... Tak to jest samemu, słuchajcie, nie da rady.
Ona tu gdzieś jest.
Do mnie leci.
Albo nie.
Pewnie ma przyzwanie, piguły.
Ma na pewno. Umrę.
Nie umieraj.
To mnie wylecz.
Dawaj, dasz radę. Uciekaj.
No kurde, ciężko.
Idę szukam tego mojego statku, ale... O, mam chyba, to jest takie coś.
To jest jakaś ruina.
To jest ten statek?
Gdzie ona jest?
Przemek, wylecz się.
Dobra.
<laughs> O.
<laughs> Przemek, wylecz się. A ty widzisz mnie?
No, bo kurczę, nie, bo Tanata jest, nie? <laughs> I spowalnia.
Oj, no wiecie co?
<laughs>
<laughs> Ja myślę, że się martwi cokolwiek. Bo wolno gena robię.
No dokładnie, no.
Trzeba myśleć strategicznie, Przemku.
Tak.
No
Idzie tu do nas, idzie tu do nas, Gosia, uciekaj.
Idzie. Widzę, widzę, widzę.
to najlepiej poświęcić Przemka.
Kogoś trzeba.
<laughs> Ej, mapa jest zbagowana tutaj.
Kurczę, mnie chyba widziała.
Uciekam.
Nie, nie widziała mnie, dobra, uciekam.
Przez ścianę.
O, zniszczyła nam gena.
Wiem, widziałem. Chodzi się, snuje.
Meg, nie oddychaj nawet.
Okej.
Nie wiem, gdzie wy się bawicie, ale idę wam poprzeszkadzać.
Przy statku.
Przyszła do mnie. Cześć, to przyszła do mnie, ale dobra. Nie wiedziała, że tu jestem.
Wracam.
Cześć, Gosia.
Hello, a co tam Jake robi ciekawe?
Hej. Ona tu do nas idzie, słuchajcie.
Uciekaj stąd.
Aha!
Uciekajcie!
<laughs> To gdzieś...
Uciekajcie, uciekajcie!
Ja ją przyprowadziłem.
Aha.
Miło.
<laughs> Powiedziałem, że trochę tej rozrywki wam zrobię.
Ej, a Jake też tu biega w ogóle, nie?
Schowałem się pod statkiem jak coś.
No, obok mnie. <laughs>
O.
Nie, to ja jestem.
A, okej. <laughs>
<laughs>
Gosia nie rozpoznaje bez prestiżu, znaczy po prestiżu.
No nie. O, o.
O nie, wzięła mnie!
A,
Chodźcie
No to...
synek.
kliknąć gena, bo on już jest tak na dotknięcie.
Dobra.
A!
Uważaj, Gosia. <laughs>
No, chciałam iść kliknąć gena. No, to pięknie.
Kliknąłem.
Uciekajcie teraz.
No, teraz <laughs> uciekaj. Ona pójdzie za mną, nie?
No gdzie cyk, cyk i wiecie.
Tak, poleciała za tobą, ja idę po Przemka.
Zrobiliśmy troszkę.
O.
Dobra.
Już mnie zdjął Jake. Trochę akcji wprowadziłem do tego odcinka.
Dobra.
No, no.
O nie, idzie do nas, idzie do nas.
Flaki, wybuchy, grzyby.
O Boże, będziemy się leczyć pół dnia.
Chodź, chodź.
Dobra. Idę gościa znaleźć.
Mnie leczy Jake.
Ja jestem koło szopy.
No wiem, widzę cię, bo mam tego. Empatię zawsze mam.
O nie, ona tu idzie.
Ona tu idzie. Bo ona tu do gena, wiesz, to jest złe miejsce do leczenia się, bo ona do gena tu przychodzi.
Być może, być może. Zostaw mnie, dziękuję.
Ona w szafce mnie szuka.
W szafce? A ty jesteś w szafce?
Nie.
Ty jesteś w szopce. <laughs>
Ona mnie tu zobaczy zaraz, usłyszy mnie. Nie! Jezu, jak ona dyszy.
Czekaj, to ja zrobię dywersję. O, to dla ciebie, Gosia.
Spokojnie. A, bo ona ma przyzwanie piguły. Dlatego
No tak.
No.
cię tutaj szuka. Dobra, poszła w inną stronę. Dobra, dobrze tam biegniesz, Gosia.
<laughs>
Biegnę za
A ja?
Mówisz.
tobą.
Dobrze biegniesz, Gosia.
Dobra. <laughs>
Eryka, mnie widzisz? O, cześć, Gosia.
Nie.
Gosia, czy to nie Gosia?
Nie, to ja.
A zobacz, już jest włas.
Nie ma jeszcze, wszyscy żyją. Co ty masz z tym włazem?
Ale ja na przykład grałem sobie ostatnio mecz i słuchaj, włas mi się pojawił w trakcie meczu.
O, naprawiłaś się, akurat tak przybiegłem.
Tak, ale no musieli nie żyć.
A gdzie ty jesteś?
My wszyscy żyjemy, więc nie ma jeszcze.
Hej!
Nie, ja ci mówię, że jest.
Biegniemy we trójkę.
Nie ma.
Czemu nikt mi nie wierzy? Co ty chcesz?
Że biegniemy we trójkę.
No tak.
A, no czy...
Tam był na pewno w szopie ten gen, ale... O, tu jest. Ale tutaj chyba jest na dwie... O Jezus, co tu się klinuje tak? <laughs> Na dwie osoby chyba.
To kto pierwszy?
Dobra, bierzcie.
Wiesz co?
A, bo tu... Eryk, nadzoruj.
Ja użyję mapy.
Stań na czatach, Eryk.
Tam są jeszcze dwa.
Tylko uważaj z tym. No.
O, poczekajcie, widzę ją. Idzie, uciekajmy. Chodźcie tędy, za mną.
Co ty?
Głąby.
<laughs> O, idzie Gosia, uciekaj!
Dobrze wam tak. Nie słuchacie się mnie.
O, jest Gosia!
Ale to było... Ej!
<laughs> Sio!
Ale to było śmieszne.
Ej.
Chodźcie za mną!
Wiecie co?
Tędy! Uciekamy! A my siedzimy.
Mówię wziąć na siebie, a nie.
No ja znalazłem drogę ucieczki, a wy tam siedzicie jak te sieroty.
Jako przywódca stada powinieneś wziąć ją na siebie.
No.
O, o! Słyszy mnie.
Idzie do mnie.
Nie.
Spoko, naprawię tego gena. Bawcie się.
Słuchajcie, wiecie co jest najgorsze? Że mamy 3 geny obok siebie i ona będzie ich pilnować.
Ulecz.
O. Ale z ciebie się leje.
Patrz, widzisz tę czachę?
Widzę.
I puść!
Uciekaj!
Puść! <laughs>
<laughs> Rób co chcesz.
O, o.
O.
O nie, ona jest tu nade mną.
Spoko. Idę naprawić tego gena. Ale ta czacha jest spoko.
Ej, ja nie wiem, co ona robi, ona jest dziwna trochę.
Ona pilnuje tego gena. Chociaż w sumie ona nas szuka.
Bo nie te 3 geny są na jednej linii, ona tak tyle teraz.
A, no to świetnie, będzie tak latać, nie?
Tak.
Ja już tak też kiedyś robiłam. To się podzieliliśmy i każdy latał do któregoś gena i aż w końcu, tylko wtedy jeden został. No nie, ona jednak ma to wezwanie na bank.
Nie wiem, ja ciągle się wracam do tego gena, co na tu go mi kopie. Chyba sobie odpuściła.
Ja zaraz jeden naprawię w szopie.
Dobrze, dobrze. No i tak biegaliśmy, nie? Podzieliliśmy się?
Na litość szatana.
Aż w końcu zrobiliśmy.
<laughs> Litość szata.
Tu słyszę. Ciekawe, czy ona nie ma Noeda, nie?
Przemku, może nie leć z nią tutaj do nas, co?
Nie widzę was.
To ja.
Wiem, ale Przemek, ja mam empatię i widzę, gdzie on biegnie.
<laughs>
Nie chcecie mnie przy sobie. A ja bym chciał, żebyście mnie wyleczyli.
Chodź.
Wiecie co, ona może mieć Noeda, więc dobrze byłoby też...
No.
Ja zniszczyłem dwa totemy.
O, to ja robię trzeciego.
Chodź, Przemku.
Pomacaj mnie.
Puść się.
Gdzie myśmy tego? Aha, na pomoście robiliśmy, nie?
Jestem przy małym statku teraz, tak? Co robiłem na pomoście.
No dobra. Czekajcie, bo...
Ale ty sapiesz.
To ty.
O, ona idzie gdzieś tu.
A.
Ona tu lata koło tego... Ona lata na tym pomoście.
Tak, bo ona ma tu dwa koło siebie geny, no.
No, to są te dwa, masakra.
To Eryk, odciągasz, a my robimy.
<sighs>
Poczekaj, szukam, może jest jeszcze gdzie indziej gen.
No będzie trzeba biegać od jednego do drugiego, niestety.
A dlaczego on się mnie nie słucha? Ja mu tak ładnie mówię.
No. Zostały te dwa ostatnie, słuchajcie.
Już?
Przeszukałem już na mapie.
A przyjdziecie do mnie na pomost?
Czekaj, bo ja tu jestem pod.
Tak, idę.
Jestem pod pomostem, ale ją tu słychać.
No bo ona zaatakowała gena na pomoście.
Uuu.
Słyszę Gosię? Słyszę Gosię! Cześć.
Ale ona tu jest.
Wiem, idę się leczyć.
Ona jest na pomoście.
No.
Ona będzie pilnować tych dwóch genów. A tego najbardziej, bo on jest na tyknięcie, słuchajcie.
No nie, na pyknięcie to nie, ale jest dobrze zrobione.
Ale na początku, słuchajcie, tak nie grała dobrze ta, chciałem powiedzieć, czarownica.
A! Jezu, co to było?
To ja.
Nie! Biegnie tu, uciekaj!
No kuźwa, no.
Ona musi kogoś powiesić z was.
Uff, dobra. Generalnie jest dość słaba.
Ona ma problemy z teleportowaniem się.
Tak. Ojejku.
Musimy wracać tak na tam.
Mhm. Ja się dotknę i...
Ja muszę się uleczyć gdzieś w ustronnym miejscu.
Dobra. O, Jake, co ty tu robisz chory taki? Wyszedł z krzaków.
No właśnie, bo przecież jeszcze wszyscy ranni.
Nie.
Eryk, lecz się.
Co? No leczę się spokojnie.
Dobra, ja będę robić jednak tego chyba. O nie, ona idzie do mnie.
A ja mam ten pożyczony czas i w ogóle nie korzystam.
I ona tak lata od gena do gena, nie? To jest porażka.
No, będzie ciężko.
Zrobiłem krzywdę Jake'owi, żeby tutaj pielęgniarkę zawołać.
Damy radę? Co ty, ona się nie przejmie tym.
Nie.
Ona już jest zafiksowana na te geny.
O. To weź Eryk się poświęci i wejdź, wskocz w tego. Wiesz, żeby cię powiesiła trochę, co?
Ja wracam na pomost.
Ja tu się z nią spróbuję poganiać trochę.
Ja się zaraz lepiej też lecę.
Tylko że ona go cały czas kopie, nie?
<gasps> O nie!
I on się psuje.
Co?
No i ona już tu jest, nie?
Skaleczyłem się.
O Boże, Boże. No my nie zrobimy. Trzeba znaleźć jakiegoś innego.
Ja już mam.
Ale to są tylko te dwa.
Jeszcze jeden powinien być.
Jeszcze jeden, no.
Nie no, szukam mapą i nie ma. Tylko te dwa.
Ale ty zostaw mapę na ten. No jak? No musi być jeszcze jeden.
Nie ma. Mówię ci, przeszukałem mapą. Mam jej aż 20 sekund, więc mogłem sobie...
Ej, bo ja już do połowy naprawiłem gena, co wy robicie, halo?
Gdzie naprawiłeś?
Bo ten co jest pod szopą.
Właśnie.
No mówi, widzisz, że jest trzeci.
O, chodźcie teraz.
Pod szopą?
Znaczy pod statkiem, pod pomostem, sorry. Ja już tu naprawiłem do połowy go.
A, tamtego.
Ona go nie kopie, chodźcie tu.
To nie, to ten.
Tutaj jest, proszę bardzo.
Gdzie?
No tu.
Poczekaj.
O, no i właśnie tego naprawiłem, zobacz jak ładnie.
No ale to są te dwa, które w tej jednej linii są.
Ale ona, wiesz, ucieka i...
Ona tu idzie. Ale to musi być jeszcze jeden.
Fuck.
O. O, ona gdzieś tam was pogania.
Wiesz co, musimy biegać, że... A, ona za mną idzie, dobra.
Spoko. Coś tu robi, ja już mam 75%, ale nie, wracam do tego na górze.
Ale ona wraca, nie? Czekajcie.
150 teraz walę, więc może uda mi się naprawić. Eryk, chodź tu koło mnie.
No idę, idę.
Się rozejrzeć.
Pokaż się tak, żeby ciebie goniła ewentualnie.
Dobra. 3, 2, 1, go!
O! Patrz, akurat mam pod bramą.
Idę w lewo.
Robię koło statku.
I teraz ciekawe, czy ma Noeda.
To dobrze, bo ona poszła tam przy szopie.
Dobra.
Tak, bo goni mnie.
To cześć, Przemku.
Ale ona nie umie trafiać ponad.
Wybrałeś złą bramę dzisiaj. Jestem.
Ja już idę do was w takim razie. Już was przyprowadzę.
To chodź.
Już.
A, tu jest jeszcze Jake.
Idzie tu, idzie tu.
Jake? Który to?
Tu jest gen. A!
A wy za szopą robicie gena? Znaczy, dupa.
Nie, <laughs> gena już nie robimy.
A to wiecie, że ja...
Przy statku.
<laughs> A Przemek jeszcze gena robi.
Ej, bo wy wyszliście, ja muszę sobie bramę sam otworzyć.
<laughs>
No to mówiliśmy ci, że przez
Ej, wyszła! Pielęgniarka wyszła.
O
Ej, nie
Chyba się
nie!
uciekłem.
wkurzyła. No jak nie?
Jaki żal. No nie wyszedłem, nie zdążyłem.
Też uciekły. Wow, dwa pipy, nie? <laughs>
Ja prawie dwa.
Nieźle.
Ja mam też.
A, ona miała jęki jeszcze i wezwanie w ogóle. Tanaty, a nie miała. I tropiciela miała.
Ej, ona chyba nikogo nie powiesiła, wiecie?
No nie, nikogo.
No mnie, ja wisiałem przecież. <laughs>
Jak to?
A, no tak, tylko Przemek wisiał.
No kto jak to i tylko ja nie uciekłem z tej mapy jedyny, no.
<laughs> No nie no, uciekłeś, no bo ona się poddała jakby, tak?
Ja pierdzielę, co za...
Więc to się liczy jako wygrany.
No.
Ale nie dostałem 5000, czy dostałem?
Chyba dostałeś, bo masz najwięcej.
Dostałeś.
O, no to dziękuję.
No.
<laughs>
No, także drugi mecz dużo lepszy, ale ta Nurska serio taka nie... Ale ona 20.
A, no właśnie.
Ja teraz tak patrzę. O Boże, jak to dobiera, wy mi powiedzcie, nie? A on miał 19 ten, ale to jest dziwne. My 13, Eryk 16, a tu jest 19 i 20.
<laughs> Eryk to mam wrażenie, że on w ogóle tych rank to nie wbija, tylko ma tą 16 całe życie.
No, <laughs> jakoś nie.
Bo ja nie gram dla wyniku. <laughs>
No bo też, ale to się wiesz, jakby samo ubija, no. Także dlatego taka nieogarnięta, biedna, no, na 20 randze. Dlatego wygraliśmy.
<laughs> W sumie
No.
Bo ten wcześniejszy to porażka.
tak.
Ale wiecie, przy tej wiedźmie to były straszne lagi. To jest raz.
Tak.
Nie ma co ukrywać. A dwa, no ten, no, Mori też nie. Także no. Ale cóż, będziemy się z wami żegnać. Był ze mną Przemek.
Do widzenia, pa.
<laughs> Do widzenia, pa. Eryk.
Byłem, cześć.
Do usłyszenia, pa pa.